Stasia, rączki na dół weź. Wiecie, co jest za dwa tygodnie? Wiecie... Wiecie, co jest za dwa tygodnie?
Tak.
Co jest za dwa tygodnie?
Bieg! Bieg!
Jaki bieg jest za dwa tygodnie?
Babcia!
Ale co, Bartka?
Piątka, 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 piątka.
Na trzy, cztery.
Dlaczego? Nie, na trzynaście cztery.
No.
Zapraszamy na piątkę dla Bartka.
Zapraszamy na piątkę Bartka.
Tego Bartka.
Ej, jakiego znowu Bartka?
Orzechowskiego Bartka tego. Biegnę, żeby mój kumpel Bartek mógł biegać. Jeszcze. <laughs>